Cześć, z tej strony Marecki Kamerzysta. W dzisiejszym odcinku <clears throat> będzie film o tak zwanym paradoksie Pinokia, czyli <clears throat> co się stanie, jeżeli Pinokio powie, że zaraz urośnie mu nos. Chociaż ja tutaj nie będę tłumaczył, co się stanie, tylko po prostu udowodnimy, sprowadzając do sprzeczności, że jest to niemożliwe, żeby on coś takiego powiedział, tak? To znaczy, że byt taki jak Pinokio, który może mówić, co mu się podoba, jest wewnętrznie sprzeczny. Reductio ad absurdum po prostu. Więc załóżmy, że Pinokio istnieje. No i teraz co wiemy o Pinokiu? Otóż Pinokiu nos rośnie wtedy i tylko wtedy, gdy mówi fałsz, co nie? Wiemy też, że jeżeli Pinokio, mówiąc, że urośnie mu nos, mówi prawdę, to urośnie mu nos. No bo przecież to prawda, że urośnie mu nos, co nie? Analogicznie, jeżeli Pinokio, mówiąc, że urośnie mu nos, mówi fałsz, no to nos mu nie urośnie. Okej, załóżmy na potrzeby argumentu, że Pinokio powiedział, że zaraz urośnie mu nos i tymczasowo załóżmy, że to, co powiedział, to prawda. Można uprościć po prostu to do twierdzenia, że Pinokio w takim razie powiedział prawdę. I teraz możemy wyciągnąć dwa wnioski co do tego, co się stanie z nosem Pinokia. Otóż nos Pinokia nie urośnie, ponieważ Pinokiu nos rośnie wtedy i tylko wtedy, gdy mówi fałsz, a on powiedział prawdę, przesłanki 2 i 6, ale możemy wyciągnąć drugi wniosek, czyli że Pinokio urósł nos, ponieważ jeżeli Pinokio, mówiąc, że urośnie mu nos, mówi prawdę, to urośnie mu nos. Pinokio powiedział, że zaraz urośnie mu nos i powiedział prawdę, czyli przesłanki 3, 5 i 7. Zatem założenie, że to, co powiedział, to prawda, doprowadziło do sprzeczności, a więc musimy założyć, że to, co powiedział, to fałsz. No więc upraszczamy to ponownie, żeby było ściśle. Zatem Pinokio powiedział fałsz z 5 i 11. No i znowu możemy wyciągnąć dwa wnioski co do tego, czy Pinokio urósł nos. Otóż urósł mu, ponieważ przesłanki 2 i 12, ale nie urósł mu, ponieważ przesłanki 4, 5 i 12. A więc jak widać, założenie, że to, co powiedział, to fałsz, również doprowadziło do sprzeczności. I w tym momencie istnieją dwie rzeczy, którym możemy zaprzeczyć, aby tej sprzeczności uniknąć. Mianowicie, że po pierwsze Pinokio w ogóle może istnieć, a po drugie, że Pinokio może powiedzieć, że zaraz urośnie mu nos. A więc wniosek: Pinokio nie istnieje lub nie może powiedzieć, że zaraz urośnie mu nos. Dla zainteresowanych to jest zapis formalny, gdzie O to jest Pinokio istnieje, R to jest Pinokio zaraz urośnie nos, Q to jest Pinokio mówi prawdę, a P to jest Pinokio mówi, że zaraz urośnie mu nos.
Dodatkowo, żeby było przejrzyście, oznaczyłem kolorkami. Żółty to są założenia, które przyjmujemy i sprawdzamy, czy nie doprowadzą do sprzeczności. Niebieski to jest to, co my wiemy o Pinokiu i to, co wiemy z jakby sensu słów, tak w zasadzie. Na zielono są wnioski z definicji i z założeń, a na czerwono pokazałem zaznaczenie sprzeczności. No i jeszcze na taki jasno-niebieski ten wniosek. Ogólnie robię odcinek, więc za jakiś czas będzie, gdzie dużo mówię o logice i tego typu rzeczach. Wtedy jakby co powiem o tego typu zapisie i co on oznacza, jak go zapisywać i dlaczego warto w ogóle robić coś takiego. No ale w zasadzie można się domyślić, co jaki symbol oznacza tutaj. Także tyle. Pa, pa.